Dzisiaj sobie porozmawiamy o przebiegu motocykla. Na ile jest ważny przy zakupie. Nie da się ukryć, że to dość ważny i istotny parametr, ale czy trzeba się przy tym skupiać aż tak bardzo? Moim zdaniem nie. A dlaczego? Przebieg motocykla świadczy o jego kondycji tylko pośrednio. Oczywiście to dobry punkt wyjścia do oceny, czy maszyna jest w ogóle godna zainteresowania. Ale jeden silnik po przejechaniu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów będzie nadawał się wciąż do użytkowania, a drugi będzie nadawał się do remontu. Wszystko zależy od tego, jak pojazd był eksploatowany i jak dbał o niego właściciel. No bo wiecie, motocykl kupuje się po to, żeby na nim jeździć. I nie dziwmy się, że dziesięcioletni motocykl ma nalatane czterdzieści koła przebiegu. To tylko cztery tysiące rocznie. Weźmy to pod uwagę. Weźmy sobie taki naprawdę niski przebieg. sto procent prawdziwy, realny. No to niekoniecznie musicie ochronić od kosztownych napraw, bo poprzedni właściciel mógł po prostu o niego nie dbać. Dlatego przed zakupem warto zapytać właściciela, jakie czynności serwisowe wykonywał. Jeśli wymija się od odpowiedzi albo nie ma pojęcia, o co pytasz, to dobry trop do negocjacji ceny albo odpuszczenia sobie tej maszyny. Ocena stanu motocykla przed zakupem powinna przede wszystkim zachodzić na podstawie zużycia poszczególnych elementów, a nie wartości wyświetlanej na liczniku. Zgodzicie się ze mną?